Zajrzyjmy do książki Efekt kumulacji Darrena Hardy'ego. Książki z tego roku, z której już czytaliśmy, ale jeszcze nie o tym. Na stronie sto trzynastej tej książki wydanej przez wydawnictwo Galaktyka. Bardzo dziękujemy. Darren Hardy pisze: zaplanuj początek i koniec dnia. Warunkiem osiągnięcia światowej klasy w dowolnej dziedzinie jest rozwijanie umiejętności z wykorzystaniem światowej klasy procedur. Kontrolowanie czy choćby przewidywanie tego, co może nastąpić w trakcie pracy, bywa trudne, a nieraz zwyczajnie daremne. Prawie zawsze da się jednak zaplanować początek i koniec dnia. No właśnie, to są te pory, nad którymi mamy kontrolę, prawda? Sam stworzyłem sobie rytuały na oba te momenty. Opiszę teraz wybrane aspekty każdego z nich, aby podsunąć Ci kilka pomysłów i pomóc lepiej zrozumieć potęgę przekształcania nowych zachowań w metodyczne, metodycznie przestrzegane procedury. Z myślą o osiągnięciu zamierzonych celów odpowiednio zaprojektowałem zachowania i rytuały. Być może wśród sprawdzających się u mnie rozwiązań znajdziesz takie, które zechcesz wypróbować. No i teraz pobudka. Mój poranny rytuał jest niczym przygotowania, jakie Jack Nicklaus czyni przed każdym uderzeniem kijem golfowym. Nadaje ton całemu dniu. Ponieważ powtarza się każdego ranka, tak bardzo wszedł mi w krew, że nie muszę się nad nim zastanawiać. Wyrabianie nawyków. Alarm w moim telefonie włącza się o piątej. No dobrze, przyznam, że czasami o piątej trzydzieści. Ja zaś stukam przycisk drzemka i wiem wtedy, że mam jeszcze osiem minut. W tym czasie robię trzy rzeczy. Najpierw myślę o wszystkim, za co jestem wdzięczny. W ten sposób dostrajam mózg do własnego dostatku. Świat wygląda, zachowuje się i reaguje na ciebie zupełnie inaczej, kiedy zaczynasz dzień z poczuciem wdzięczności za to, co już masz. W drugiej kolejności robię coś, co może zabrzmieć trochę dziwnie, ale wysyłam komuś w eter miłość. Aby otrzymywać miłość, trzeba ją dawać, a jej zawsze pragnę więcej. Chcąc przekazać to uczucie, myślę o konkretnym człowieku. Może to być przyjaciel, bliski krewny, współpracownik czy osoba przypadkowo poznana w sklepie. To bez znaczenia. I życzę mu po prostu wszystkiego najlepszego. Niektórzy uznaliby to za rodzaj błogosławieństwa lub modlitwy. Ja wolę mówić o mentalnym liście miłosnym. Po trzecie wreszcie przywołuję w umyśle swój najważniejszy cel i decyduję, jakie trzy rzeczy zrobię tego dnia, aby zbliżyć się do jego osiągnięcia. Na przykład, gdy pisałem te słowa, priorytetem było dla mnie pogłębienie miłości i intymności w małżeństwie. Codziennie rano planuję więc trzy rzeczy, dzięki którym moja żona poczuje się kochana, szanowana i piękna.
Kiedy już wstanę, nastawiam dzbanek do kawy i zanim będzie gotowa, rozciągam się przez mniej więcej dziesięć minut. Tę metodę podpatrzyłem u doktora Oza. Ciało człowieka, który tak jak ja przez całe życie podnosił ciężary, sztywnieje. Zdałem sobie sprawę, że jedynym sposobem na częstsze rozciąganie jest uczynienie z tej aktywności rutyny. Musiałem na to znaleźć w swoim harmonogramie trochę czasu i stwierdziłem, że poranne parzenie kawy będzie idealne. No tak, ruch fizyczny, niezbędny element. Już rozciągnięty nalewam sobie filiżankę kawy, siadam w ulubionym fotelu i przeglądam Darren Daily. Tak, oglądam swój własny serwis. Następnie ustawiam budzik w smartfonie na pół godziny, ani więcej, ani mniej. I przez ten czas czytam coś pozytywnego i pouczającego. Kiedy zadzwoni alarm, zabieram się za projekt, który uważam za najważniejszy w danym dniu i pracuję nad nim przez bite dziewięćdziesiąt minut. Przez te półtorej godziny jestem całkowicie skupiony na tym zadaniu. Zauważ, że nie zajrzałem jeszcze do skrzynki e-mailowej. Dalsza część dnia może potoczyć się na milion sposobów, lecz dopóki postrzegam, przestrzegam tego porannego rytuału, wiem, że zatroszczyłem się o podstawowe cele i jestem przygotowany do funkcjonowania na znacznie wyższych obrotach, niż gdyby moje poranki wyglądały inaczej lub co gorsza były pełne złych nawyków. Słodkie sny. To część druga. Wieczorem lubię zrobić zestawienie dziennych dokonań. Coś, czego nauczyłem się za młodu, będąc kelnerem. Zawsze przed pójściem do domu musieliśmy uzgodnić bilans dnia, co oznaczało oddanie rachunków i potwierdzeń operacji na kartach kredytowych oraz przekazanie gotówki. Wszystko musiało się zgadzać, gdyż w przeciwnym razie czekały nas nieliche kłopoty. Zrobienie bilansu dnia jest zatem bardzo ważne. Na ile udało Ci się zrealizować założenia? Co musisz przełożyć na jutro? Biorąc pod uwagę dzisiejsze wydarzenia, co warto uwzględnić w jutrzejszym planie, a co z niego wykreślić? Na koniec, tuż przed snem, lubię przeczytać co najmniej dziesięć stron inspirującej książki. Ponieważ umysł przetwarza w tle ostatnie informacje przyswojone przed zaśnięciem, chcę w tym czasie skupić swoją uwagę na czymś konstruktywnym i sprzyjającym robieniu postępów oraz realizacji ambitnych zamierzeń. I to wszystko. W ciągu dnia pracy może rozpętać się piekło, lecz kiedy panuję nad każdym porankiem i wieczorem, mam pewność, że będę wchodził w dzień i finiszował z mocnym akcentem. Pisze Darren Hardy w mądrej bardzo książce Efekt kumulacji, do której warto sięgnąć i pewnie jeszcze tam zajrzymy. Każdy wielki czyn i każda fantastyczna przygoda zaczynają się od pierwszego kroku, ten zaś zawsze sprawia wrażenie trudniejszego niż jest w istocie. Mówię o książce Darrena Hardy'ego Efekt kumulacji, bo właśnie ta kumulacja, to składanie plus konsekwencja plus drobne zmiany potrafią czynić cuda. Posłuchajcie zresztą właśnie o, o tym, że najważniejszy jest czas, pisze Darren Hardy.
Zaczyna ten podrozdział zdaniem: im wcześniej wprowadzisz małe zmiany, tym silniej efekt kumulacji zadziała na twoją korzyść. No dobrze, ale co wtedy, jeśli nie wprowadziliśmy wcześnie zmiany, czujemy, że to już nie jest jakiś wczesny moment w naszym życiu, prawda? Włos już siwy, czy to znaczy, że nie mamy szans? No to posłuchajmy. Wmawiasz sobie, że zaczynając tak późno stoisz na z góry straconej pozycji i nigdy nie dasz rady nadrobić zaległości? To tylko kolejna zdarta płyta w twojej głowie. Czas ją wyłączyć. Nigdy nie jest za późno, by czerpać korzyści z efektu kumulacji. Załóżmy, że zawsze chciałeś nauczyć się grać na fortepianie, ale wydaje ci się, że jesteś już na to za stary. Niedługo skończysz czterdzieści lat. Jeśli zaczniesz teraz, możesz zostać mistrzem, zanim przejdziesz na emeryturę, ponieważ będziesz grał przez ćwierć wieku. Najważniejsze to zacząć teraz. Każdy wielki czyn i każda fantastyczna przygoda zaczynają się od pierwszego kroku, ten zaś zawsze sprawia wrażenie trudniejszego niż jest w istocie. To jest jeden z najbardziej budujących fragmentów, jakie ostatnio czytałem. Słuchajmy dalej. Uważasz, że ćwierćwiecze to przesada? Cierpliwości starczy ci tylko na dziesięć lat? Brian Tracy nauczył mnie metody usprawniania życia na dowolnym polu o tysiąc procent. Nie o dziesięć, ani nawet o sto, ale o tysiąc. Pozwól, że przedstawię ci ten sposób. Cała strategia sprowadza się do doskonalenia siebie, poprawiania wyników wydajności czy zarobków o jedną dziesiątą procenta w każdy dzień roboczy. Możesz odpuścić sobie weekendy. Jedna dziesiąta procenta to jedna tysięczna obecnego poziomu. Sądzisz, że dasz radę? Oczywiście każdy to potrafi, to proste. Dbaj o ten wzrost dzień po dniu, a po tygodniu wyniesie on pół procenta. Pozornie niewiele. Po miesiącu dwa procent, a po roku z uwzględnieniem efektu kumulacji łącznie dwadzieścia sześć procent. Twoje zyski będą się podwajać co dwa i dziewięć dziesiątych roku. Po dziesięciu latach możesz osiągać wyniki o tysiąc procent lepsze niż dziś. Czyż to nie wspaniałe? <laughs> Właśnie. Nie musisz już teraz wysilać się o tysiąc procent bardziej, ani pracować o tysiąc procent więcej przez o tysiąc procent więcej godzin. Wystarczy poprawić się o jedną dziesiątą procenta każdego dnia. To wszystko. To jest piękny opis magii, efektu kumulacji i konsekwencji. Zastanów się, jeśli osiągnąłeś w życiu coś wyjątkowego, z czego jesteś dumny, dumna, jakąś umiejętność opanowałeś do perfekcji, To czyż to nie był efekt właśnie takiego procesu, który trwał przez lata, ale dzień po dniu, wytrwale, kawałek po kawałku, kroczek po kroczku, aż w końcu nagle doszliśmy do momentu, w którym wow, jesteśmy świetni w czymś. I bardzo dobra wiadomość jest taka, że to się nigdy nie kończy. Nasz umysł jest w stanie się nauczyć wszystkiego. Jeśli mamy jeszcze do czegoś talent, no to już w ogóle nic nie stoi na przeszkodzie. A więc y, trzymajmy się swojej ścieżki, dokładajmy cegiełka po cegiełce, tylko konsekwentnie wytrwajmy i po jakimś czasie będą się działy cuda. To dotyczy i finansów, i wszystkich innych rzeczy, które chcemy zmieniać w swoim życiu. Oczywiście, jeśli chcesz się podzielić tą dobrą wiadomością z kimś, to wykorzystaj te audioinspiracje jak zawsze. Dziękuję, że je udostępniacie i wysyłacie. Tymczasem, cześć.